Siemanko, witam wszystkich serdecznie z tej strony Sahay i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z Nie Od Razu Rzym Zbudowano. Jest to już czwarty epizod w tej serii i dzisiaj mam dla was kolejne trzy spotkania ze składem z Ligi Belgijskiej. Po pierwszym meczu bardzo udanym, wygranym, mam nadzieję, że będziemy kontynuować serię zwycięstw. No i przechodzimy do meczu. Jesteśmy już w menu przedmeczowym, no i przechodzimy do spotkania. Kolejny rywal, kolejny bez zgrania, no naprawdę. Na razie, jeśli chodzi o, no, o to, no to jest fajnie. Jozy Altidore na ataku, zawodnik Sunderlandu. Eee, prawy pomocnik, którego nazwiska do końca nie pamiętam, ale naprawdę bardzo dobry jest ten zawodnik. Chyba osiemdziesiąt osiem tempa i czterdzieści sztuczek ma ten pomocnik Marsylii, więc możemy mieć z nim problem. No ale przede wszystkim brak zgrania to jest nasz najmocniejszy atut. No i przechodzimy do kolejnego spotkania. Warsaw Hussars. Suarez, ajajaj, Matias Suarez, naprawdę tam ładny zwód naszego napastnika. Gorzej już było z dojściem do sytuacji strzeleckiej. Luis do Suareza, kolejny dobry atak naszej drużyny. Matias Suarez i mamy w szóstej minucie bramkę na jeden do zera dla Warsaw Hussars. Ciman, Bodi, Mboyo, Luis. Nie ma faulu, aj, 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 Devite tam przejął tą piłkę jakimś cudem. Matias Suarez sprzed pola karnego wypluwa tą piłkę Perkins. No i mamy dwa do zera. Chyba Mboyo zrobił, no ale za chwilkę się przekonamy, nie jestem pewien. Luis, to był Luis, a więc mamy dwa do zera po bramce naszego rozgrywającego. Bardzo ładny zwód Suareza, uderzenie sprzed pola karnego. Nie wychwycił tej piłki bramkarz, no i Luis musiał to strzelić. Jeff Lewis i mamy już dwa do zera. Luis do Suareza, to musi być bramka, proszę Państwa, to musi być bramka na trzy zero. Suarez! No, było blisko, aby tej bramki nie było, no ale na szczęście Suarez trafia i mamy już trzy do zera po drugiej bramce Matiasa Suareza. Ciman bardzo ładnie przejął tą piłkę. Joseph Monrose. Devite. Devite do końca powalczył o tą piłkę. Mboyo będzie sam na sam z bramkarzem. Mboyo! Mboyo! I słupek, no nie wierzę, nie wierzę. Dwie tak dogodne sytuacje zmarnowaliśmy i Suarezem, i Mboyo. Powinno być już pięć do zera. A tak wciąż prowadzimy tylko, tylko Lupa z trzema bramkami.
Suarez sprzed pola karnego, pięknie broni Perkins. Trzeba wprowadzimy siedem do jednego. I naprawdę może oprócz tego strzału przed chwilą wszystkie mogły zakończyć drogę w bramce rywala. Suarez. No nie radzą sobie obrońcy mojego rywala z Suarezem. Ten zwód był niepotrzebny, ale to musi być bramka. To musi być gol. Nie wierzę, nie wierzę, że to nie wpadło. Mboyo. Drugi słupek, ale na szczęście udała mu się dobitka i mamy cztery do zera do przerwy. Body. Suarez do Mboyo, Mboyo do Suareza, ależ to rozklepali. Suarez! I mamy bramkę zdobytą lobem. Mamy bramkę zdobytą lobem. Prowadzimy pięć do zera, a Matias Suarez zalicza klasycznego hat-tricka w pierwszej połowie. No naprawdę nasz przeciwnik na kolanach.
Uderzył tak niespodziewanie, zaskoczył bramkarza. No oni mają dzisiaj zupełnie litość dla rywala.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Prowadzimy pięć do zera, nie dajemy szans rywalowi. No i za chwilę przechodzimy do drugiej połowy. Bardzo ładny przerzut do Vandenbura. Vandenbur. Kage. Kage pięknie to rozegrał z Mboyo. Kage. Kage do Suareza. No nie miałby szans i tak. Suarez wygra tego pojedynku o piłkę. No nawet się nie będę cieszył z takiej bramki, ponieważ yy, no coś niebywałego zrobił bramkarz rywali.
Jedyne co mu pozostaje, to modlić się o szybki.
Wypadła mu piłka z rąk, Suarez tutaj musiał to strzelić. Mamy czwartą bramkę Matiasa Suareza i prowadzimy już sześć do zera. Oj, mamy, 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 mamy tutaj poważnego laga. No i co się stanie? Utracono połączenie. I teraz uwaga, uwaga. Bo coś mi się wydaje, że to utracono połączenie z mojej winy. Chyba tak, bo bardzo długo się ładuje. Uff, na szczęście nie, na szczęście nie z mojej winy utracono połączenie, a więc wygrywamy ten mecz sześć do zera, zyskujemy sporo monet na nasze konto. No wygralibyśmy pewnie więcej, ale zostaliśmy rozłączeni z przeciwnikiem, na szczęście nie z naszej winy. Mamy kolejne zwycięstwo i za chwilę przechodzimy do następnego spotkania. Więc jesteśmy już w menu przedmeczowym drugiego, ostatniego dzisiaj odcinka, ostatniego dzisiaj meczu w tym odcinku. I pierwszy raz trafiliśmy na kogoś z zielonym zgraniem, siedemdziesiąt sześć zgrania, Barney Vale, brązowy skład, srebrny bramkarz i złoty ofensywny pomocnik, yy, to znaczy Kabore, który jest defensywnym pomocnikiem, gra jako ofensywny pomocnik. No ale pomimo tego, że nasz yy, przeciwnik ma zgranie, no to niestety, dla niego niestety, jego skład nie jest imponujący, więc miejmy nadzieję, że po ostatnim zwycięstwie sześć do zera nie zwolnimy tempa i tutaj też odniesiemy wysokie zwycięstwo, aby zyskać jak najwięcej monet, by mieć te pieniądze na e, dobre składy do lig.
Na dzisiejszy spektakl.
Co będzie?
Bardzo złym wynikiem. Oj, teraz Suarez ładnie to przyjął. Suarez i mamy jeden zero. Finezyjny strzał w czternastej minucie. Matias Suarez, nasz najlepszy, najlepszy strzelec, strzelec, jejku, daje nam prowadzenie. Spójrzmy na to jeszcze raz. Chciałem strzelać mocno, ale potem pomyślałem, a może finezja. No i się udało. Prowadzimy jeden do zera. Dobre podanie do Suareza, ten wrócił w idealnym tempie z pozycji spalonej. Suarez! Kolejny strzał finezyjny i kolejna bramka Matiasa Suareza. Mamy już dwa do zera po dwóch bramkach tego napastnika. No naprawdę wyrasta nam na gwiazdę zespołu i na kogoś, kogo zapamiętamy na dłużej w tej edycji FIFA Ultimate Team. Spójrzmy na to jeszcze raz. Prowadzimy już dwa do zera. Mboyo do Suareza. Suarez nie dał szans tam obrońcy rywali. Suarez! I mamy klasycznego hat-tricka. Kolejny klasyczny hat-trick Matiasa Suareza dla naszej drużyny w trzydziestej drugiej minucie spotkania. Dzięki naszemu napastnikowi grającemu z numerem dziewięć. Prowadzimy już trzy do zera.
Grają fantastycznie i to jest pewne zwycięstwo w dzisiejszym meczu. Potrzeba wygrywa.
No i uwaga, uwaga, czyżby Rage Quit? Drużyny Prestige, tak jest, mamy kolejny Rage Quit dzisiejszego dnia. A więc trzy do zera, wynik, takim wynikiem kończy się to spotkanie i takim wynikiem kończy się ten epizod. Nie, oczywiście, co ja mówię? W tym epizodzie miały być trzy odcinki, a więc za chwilę przejdziemy do następnego spotkania. Przechodzimy już do ostatniego spotkania w tym epizodzie. Spotkanie przeciwko Wild Russia, no i zdecydowanie najlepszy skład, z którym do tej pory się mierzyliśmy. David Villa w ataku, Ivan Szyc na lewej pomocy, niestety reszty graczy nie znam. Jest to hiszpański skład, sto zgrania, pierwszy skład, z którym gramy, który ma sto zgrania. No zobaczymy, jak wyjdzie. Deszcz pada, nie lubię bardzo, nie lubię grać w deszczu. Chyba już o tym mówiłem. No ale dobra, zobaczymy, jak to będzie. No, sześć zero, Rage Quit i trzy zero i Rage Quit. To na razie wyniki w tym epizodzie. A więc miejmy nadzieję, że tutaj utrzymamy poziom, będzie bramka, ale ze spalonego niestety Suarez. Nie mamy jeden zero w piątej minucie. Jest spalony. No, odsunąłem jeszcze murek, bardzo ci dziękuję. Devite. Jak to wyjdzie? Devite. Ładnie uderzył Devite, ale broni Casilla. Tak nie można. W lidze takie sytuacje będą się mścić niesamowicie, ale na szczęście do ligi jeszcze troszeczkę spotkań przed nami i można to będzie doszlifować. Suarez do Mboyo, tutaj już nie będę czekał, tutaj już oddam strzał i tutaj już pokonam bramkarza. Mamy jeden do zera w dwudziestej dziewiątej minucie i Lombem Mboyo pokonuje bramkarza rywali. Napastnik grający z numerem dziesięć wpisuje się na listę strzelców i daje nam prowadzenie.
Te dobre dośrodkowanie. Joseph Monrose broni Casilla. Jeszcze jest dobitka, ale wybita piłka niestety. To powinno być dwa zero. Naprawdę musimy uważać. Klose i Villa, oni takie sytuacje będą wykorzystywać. Świetnie broni Silvio Proto. Już druga sytuacja sam na sam pomiędzy Klose a Proto, z której zwycięsko wychodzi nasz golkiper. Będzie groźne dośrodkowanie, ale spokojnie, tutaj bezproblemowo. No i mamy koniec pierwszej połowy, w której powinniśmy prowadzić zdecydowanie wyżej niż jeden zero, no ale trudno. Zobaczymy, jak będzie w drugiej części gry, do której za chwilę przejdziemy. Jesteśmy już w drugiej części gry, no i musimy się naprawdę wziąć w garść i zacząć wykorzystywać sytuacje, które sobie stwarzamy. Bo tak nie można grać, jak gramy. Suarez nad bramką. Luis, świetnie, Luis będzie groźnie. Wykorzystajmy to. Luis! I mamy dwa do zera. Bardzo ważna bramka Jeffa Lewisa w siedemdziesiątej, w pięćdziesiątej czwartej minucie spotkania. Daje nam już jako taki komfort to trafienie, ponieważ naprawdę grało się coraz ciężej przeciwko naszemu rywalowi. Świetny strzał Luisa lewą nogą. No i na szczęście prowadzimy już dwa do zera. Luis, Devite, Mboyo, Luis, bardzo ładnie teraz pograliśmy. Suarez na skrzydło do Monrose'a. Monrose, Monrose dośrodkowanie, jest tam Devite, jest też Mboyo! I ani jeden, ani drugi nie potrafi umieścić piłki w siatce rywala. Naprawdę było blisko, ale niestety nie mamy kolejnej bramki. siedemdziesiąta dziewiąta minuta, już bardzo mało dzieli nas od zwycięstwa w tym spotkaniu. Suarez teraz zabawił się z obroną rywala. Suarez, Suarez, Suarez! I mamy trzy do zera, kropka na D, gwóźdź do trumny. Koniec! No kładą się przed nim obrońcy rywala, coś niebywałego teraz zrobił nasz przeciwnik. Devite! Jak tego nie trafił nasz defensywny pomocnik? To powinno być cztery zero. Ale tam fatalnie zagrał w obronie nasz rywal. Te wślizgi były bezmyślne. Ale to problem naszego rywala, a nie nasz. Devite, Dombojo i Lombemboyo. Broni Casilla. Oj, ryzykownie teraz zagrał nasz przeciwnik Mboyo. Casilla, Mboyo jeszcze raz. I mamy cztery do zera. No to już jest kolejny pogrom w tym epizodzie. I mamy Rage Quit. A więc proszę Państwa, oby Rage Quit. Oby to był Rage Quit, bo ładuje się dosyć długo. Za chwilkę zobaczymy, co to jest.
Jest to Rage Quit naszego rywala przy prowadzeniu cztery do zera dla Warsaw Hussars, a więc kolejny Rage Quit w naszej serii. Naprawdę wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Mamy chyba osiem zwycięstw i jedną porażkę jak na razie. Ja z mojej strony dziękuję wszystkim za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam do subskrypcji, łapek w górę, komentowania, no i do oglądania oczywiście następnego odcinka, gdzie zagramy jeszcze dwa składy, dwa mecze składem z Ligi Belgijskiej i będziemy się z nim powolutku żegnać. Dziękuję, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!